Siemaneczko, witam was w siódmym odcinku z serii Nowości z Gothica. W tym odcinku powiem wam, co należy zrobić, gdy właśnie zainstalujemy modyfikację i mimo tego, że e, zainstalowaliśmy modyfikację poprawnie, Gothic e, uruchamia nam się właśnie podstawowy e, Gothic. A więc tak, ja tutaj sobie zainstalowałem dla przykładu e, Gothic edycja rozszerzona. Jak tutaj możecie zauważyć, jak właśnie wchodzimy w gierkę, uruchamia nam się zwykły Gothic. Co należy zrobić? Rozwiązanie jest dość proste. Działa to również właśnie na, e, też dla Gothica dwójki. Rozwiązanie jest banalnie proste. E, wszystko jest dlatego spowodowane, że e, tutaj właśnie twórcy modyfikacji zalecają właśnie wklejać e, wszystkie te pliki do folderu mod V D F. A właśnie ten folder jest niewłaściwy niekiedy, bywa właśnie tak, że jest niewłaściwy. Wycinamy te wszystkie pliki i wklejamy wszystkie te właśnie pliki do folderu Gothic Data i właśnie próbujemy uruchomić modyfikację ponownie. Teraz powinno wszystko działać. To jest taki magiczny sposób właśnie na to, żeby modyfikacja działała jak należy. Jak sami widzicie, gra działa bezproblemowo. Wszystko to jest spowodowane tym, że właśnie a, tutaj mamy folder AppData, e, żeby właśnie nam, mm, żeby nam wyświetlało tą AppDatę, musimy wejść właśnie w widok e, i pokaż ukryte pliki i foldery. Później klikamy zastosuj i jest wszystko pokazane ładnie, pięknie. A więc tak, wchodzimy w local, e, virtual store i tutaj mamy właśnie, tworzy nam taki jakby oddzielny folder z Gothiciem. Ja tutaj oczywiście sobie robię e, dodatkowe zapasowe właśnie zapisy i tutaj właśnie nam się tworzy system. Tutaj mamy też ustawienia D X jedenaście. Tak z ciekawości tutaj mamy y, właśnie mm, pliki konfiguracyjne i wszystko to jest właśnie spowodowane tym. Taki właśnie prosty sposób na naprawianie właśnie problemów z modyfikacjami. To jest właśnie poradnik do pierwszego i drugiego Gothica, więc mam nadzieję, że e, okaże się komuś przydatny. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. Na razie.